Jakie jesteście szkolenie, jak to się w ogóle odbywa przed samym wyścigiem? Jest jakaś odprawa?
Jest odprawa przed samym wyścigiem. Tor jest podzielony na sektory, takie, które zazwyczaj obejmują jeden zakręt albo obszar między zakrętami też. I każdy z tych sektorów ma swojego kierownika, sędziego, który jest kierownikiem tego punktu. I on z rana robi odprawę wszystkim sędziom, co on oczekuje i że bezpieczeństwo nasze jest najważniejsze, że mamy najpierw patrzeć na własne bezpieczeństwo, później na bezpieczeństwo tych, z którymi pracujemy, później jest bezpieczeństwo kierowcy, bo on jest zazwyczaj w samochodzie, który jest w miarę bezpieczny, ma jakieś te klapki bezpieczeństwa, takie rzeczy, a na koniec to jest najmniej istotna rzecz, to jest, powinniśmy się zajmować samochodem, bo to można wymienić. Człowieka nie da się naprawić i wymienić. Natomiast oprócz tego mamy szkolenia, które zwłaszcza w Anglii, takie szkolenia odbywają się corocznie, zazwyczaj zimą przed rozpoczęciem sezonu. I na tych szkoleniach oprócz przypomnienia teorii mamy także praktyczne zajęcia, jak ustawia się jakiś wypadek, jakieś dwa samochody, które symulują, że to był wypadek i my w tym momencie musimy jakoś zareagować, pójść do tych samochodów, zobaczyć, co jest z kierowcą, później ten, kto jest kierownikiem punktu, musi napisać jakiś raport na temat tego, co się wydarzyło. No, ponadto później mamy szkolenie ogniowe, gdzie prawdziwy samochód, który jest podpalany, mamy podejść do niego i go ugasić. To jest jakiś wrak samochodu oczywiście, ale to jest tak, że nie, widzi się, ma się uczucie i wiedzę, jak naprawdę należy obsługiwać taką gaśnicę, bo to może wygląda łatwo, ale tam jest parę trików, które trzeba wiedzieć, na przykład.
Właśnie w telewizji wygląda tak, że tylko stoicie, machacie sobie flagami albo zbieracie szczątki rozbitego bolidu i na tym kończy się wasza praca, ale tak naprawdę nie jest.
Tak. Tak. Tak naprawdę nie jest. W Formule 1 to zazwyczaj tylko tak jest i całe szczęście, że tylko takie coś jest.
Właśnie, nie boisz się? Bo różnie bywa. Przelatujące koło, tutaj odpadnie skrzydło.
Tak. Tak, no jest to wliczone w ryzyko, to się ponosi, z tym, że to jest też bardzo ważne, jest komunikacja między sędziami na punkcie, bo jeden patrzy w jedną stronę toru, drugi w drugą i w tym momencie jak ktoś widzi, że coś się dzieje, to on zaczyna, wykonuje jakiś ruch, ucieka i w tym momencie ja też widzę, że też muszę to zrobić.
No tak, ale
Ufamy sobie na tyle, bo wiemy, że mamy taki sam poziom albo podobny poziom wyszkolenia i to jest to, w czym jesteśmy szkoleni, że no, trzeba zaufać tej drugiej osobie I no, my wiemy, że oboje ryzykujemy w tym momencie.
Jesteś na torze dłużej niż my przed telewizorem. Jak to wygląda z twojej
Tak, no tak, my oprócz wyścigu Formuły 1 są różne towarzyszące wyścigi. W Europie to są 3, w Stanach, w Ameryce są 4 i od samego rana my musimy być na tym torze, bo my też sędziujemy te towarzyszące wyścigi. I no, zazwyczaj na torze jesteśmy o świcie, 7:00. W Stanach to było nawet o nieziemskiej godzinie, jakieś w piątej, przed piątą musieliśmy być na punkcie zbiórki, tam nas dowozili stamtąd do toru. W tym roku ma być znacznie lepiej to rozwiązane i mam nadzieję, że będzie. No i dzień się kończy koło 6, 7. I cały dzień tam jesteśmy na nogach. No mamy między wyścigami, między sesjami mamy czas przerwy.
Możesz napić się wody.
Mogę napić się wody. Napić się wody mogę także w czasie wyścigu. Mam gdzieś jakąś butelkę, coś takiego, bo to trzeba pić. To zwłaszcza jak jest gorąco, to jest dosyć ważna rzecz. I Centrum Kierowania Wyścigiem często przypomina, proszę pić wodę. No nie chcą, żeby sędzia zasłabł im nagle, bo wtedy muszą... Zdarzyła się taka sytuacja, nie w F1, ale na klubowych wyścigach, że wyścig został przerwany z tego powodu, że sędzia zasłabł i musiała karetka do sędziego jechać. Albo sobie skręcił nogę, jak gdzieś tam szedł. Takie sytuacje też się zdarzają niestety. No i to jest coś, czego chcieliby zdecydowanie uniknąć. Natomiast mamy przerwę też, teoretycznie przerwę na lunch. W praktyce bardzo często w czasie przerwy na lunch mamy także jakieś sesje treningowe, na przykład test procedur, gdy samochód bezpieczeństwa wyjeżdża na tor.